No wychodźcie, no. Nie wychodzą czy nie wychodzą? Halo? Czy oni... A są. Pa, jak jeden przebiegł. Akurat jak nie patrzę, to musieli wyskoczyć. O, jeden nie żyje. Eh. I po nogach. E, mu tam ciepna granata. Niech ma. Uuu, chyba wybuchło tam, gdzie miało wybuchnąć, no. Chyba. Czekajcie. Jeszcze jednego takiego niech się poturla za ta autka tam. Teraz chyba go nie ma, mi się zdaje, nie? Halo? A halo? Y... Panie... Panie graczu? Ty, albo go, nie wiem, czarna dziura wsysła. Ale on był tutaj. No, czarna dziura go wsysła, no. No jeszcze przed chwilą był tutaj, w tych, koło tych wozów, którego nie ma. Dobra, trudno. No jednego udało się ustrzelić, widzę. Dostał. <clears throat> Co wy tu macie ciekawego, co? Daj mi to. To się może przydać. Mi działa cały czas. Jak widzisz, gram sobie. Także nie wiem, mi gra działa normalnie. Nie wiem, gdzie ten koleś w ogóle uciekł. Nie wiem, czy on spanikował i poleciał w ogóle w siną dal. Dobra, Mietek, ja cię zostawiam, lecę do wyjścia. No i poszedł. Chyba ta, chyba go nie ma. O! Ale dzisiaj gin, ty. Ile trzeba się strzelać w ciebie. Nie, ta lunetka mi się już nie podoba. Jakoś z tego P S O nie, nie umiem strzelać, jestem nieprzygotowany do P S O.
Także nie wiem, nie umiem z tego strzelać. Czy to był ten typek w ogóle? Nie, to był chyba inny typek. O ty. Ktoś tam strzelał. O, M jeden zbita do zera. O, Mosin nawet fajny. O, dwa Mosiny wziął. To nieźle. To mi daj. To se wezmę. Ktoś tak by na, na stacji był? Tak mi się zdaje. Nie wiem, no mogę się przejść na tą stację, w sumie nie mam nic do stracenia. Tylko Huntera tak naprawdę, więc niezbyt dużo. Dobra, idziemy na stację zobaczyć. Jaką lunetkę polecasz? Ale zależy na jakiej odległości. Czy na daleko, czy na blisko. Bo są różne lunetki, wiesz? Albo kogoś słyszałem tutaj, albo to były moje kroki. Kolesie są na... Nie wiem, na stacji są? Tak mi się zdaje. Przynajmniej ze stacji są strzały, więc muszą być na stacji. <clears throat> Dobra, pójdziemy sobie na wiadukt, zobaczymy sobie stację z wiaduktu. Ten, nie wiem, na kogoś się drze ten bot. Nie mów, że do mnie będziesz strzelał. To się trochę wkurzę, że mnie zdradzisz. Eee, bot zwykły. Ta, jest w środku ktoś, no. Dobra, robimy sobie takie fajne miejsce, miejsce do, do snajpienia. Do tyłu, nazot, nazot. No i dobra, i patrzymy, no. Ty, ktoś tu jest. Już ni. Tam jeszcze Grand Scav jest.
Nie wiem co, lecimy do niego? Do tego gracza skawa. <clears throat> No, trzeba by tam przelecieć, nie? I polecieć zobaczyć, co tam ciekawego się dzieje. Bo jednak to jest gracz skaw. A gracze skawy mają przynajmniej te karty do labów, nie? Czasem się trafi. Więc warto, że tak powiem, chyba sobie tam zajrzeć. Tylko nie mam broni na blisko, dość dobrej. Nam już nie potrzeba, widzę. O, co tu się stało? Ktoś tutaj jest w ogóle? Halo? Halo, halo, halo? Nie ma. <clears throat> Na średni dystans to polecam Hamra albo Bravo. Ale ja na średni dystans to używam przeważnie Hamra. Uuu, Gold Chain. Gold Chain to ja sobie wezmę. No dobra, gracka. Daj mi jakąś kartę do labów i będziemy kwita. Karta do labów, poproszę. To jest jakiś... Nie, dobra. Już myślałem, że ktoś mi tutaj podchodzi od boku, ale jednak nie. Dobra, tu nikogo nie ma. To wszystko... Nie, no myślałem, że to wszystko gracze z kawy, ale to jednak nie gracze z kawy. Część pewnie tu była graczem z kawem. Część chyba nie. Hmm, to wygląda, że wszystko nie jest gracz z kaw. Mm. Dobra, jeszcze jednego gracza z kawa mamy e, koło tutaj tego przejścia. Trzeba było iść zobaczyć chyba, nie?
Давай, давай, давай!
E, dobra, to jest zwykły bot. Ja rzucam granata, to zwykły bot. A myślałem, że gracz, no. Każdy się może pomylić. Halo? Halo?
Mm. Ale mnie ręka boli. Chyba kontuzję dostałem od grania. <laughs> Kontuzja, kontuzja, zgłaszam kontuzję, ty. Muszę iść na rehabilitację. L cztery dostanę. Od live'a. Ale wczoraj mnie tak boli ta ręka. No, Factory Key, tak się nazywa ten klucz do przejścia tutaj. Nie wiem, chyba ten koleś, którego tutaj zabiłem, kumpla, to chyba naprawdę stwierdził, że, że go zostawi i leci do wyjścia, bo chyba nie ma sensu się wracać. Albo nie wiem, albo zginął może jego ciało gdzieś, nie wiem. A, eksplodowało i pod mapę wleciało, też może tak być. Nie mówię, że nie. Bo dziwne, że jego ciała nie ma, był za tym autem. Tam granat wybuchł i nagle nie ma kolesia, więc... <clears throat> Eee, pięćdziesiąty jest maksymalnie. Znaczy level skillów pięćdziesiąty, a maksymalny poziom mamy setkę bodajże, ale nie wiem, czy jest akt- aktualnie jest włączone setka, wiesz? Bo jak sobie zobaczycie tutaj, to macie statystyki i są kolesie, co mają setny poziom, widzicie? Oczywiście zero, bo nikogo nie spotkałem, tak? Na setnym poziomie, bo bicie setnego poziomu jeszcze no, nikomu się chyba nie udało z graczy Escape from Tarkov, no bo wiadomo, że te wipe'y są co pięć sześć miesięcy i zanim bijesz sześćdziesiąty, siedemdziesiąty poziom, no to ci zwipe'ują dawno konto, nie?
На, блядь, жри, сука!
Co to było? O, ale ścięło! Ja nie lubić takich ścinek, nie, nie. Tam coś się strzelało na dormach, ale chyba nie chcę iść na dormy. W sumie, nie wiem. Tak naprawdę, o, jak się patrzy na mnie. Tak naprawdę nie wiem, czy coś na dormy, a chyba nie, no bo mam tutaj ten staw i nie chciałbym chyba zaryzykować jego, jego stratę, więc a, pójdziemy sobie dalej. Na dormach tam pewnie jakiś skawgrat sobie strzela, już dawno oblutowane te dor... I...
To niezła impreza musiała być, mi się zdaje, wiecie? Niezła impreza, ty, musiała być. Koleś, złaź stamtąd. No, może być, że to jest tamten koleś, który dostał tego granata, nie? Tu wylądował po prostu. Może tak być. Miał długi lot.
А, ну чё, нормально?
Normalna ja? Normalna. Ja cię nawet nie widzę, koleś. Gdzie ty jesteś tam? O, coś tu było. Coś widziałem. E, do M cztery, o jakie ammo? osiem pięć sześć A jeden.
Эй, земля!
osiem pięć sześć A jeden to jest tracery. Można je kupować, ale drugie ammo pod względem skuteczności jest po prostu osiem pięć, e, osiem pięć sześć, nie, osiem pięć pięć A jeden. osiem pięć pięć A jeden, bo sześć A jeden są tracery, które no, są trzeci pod względem skuteczności, a pięć pięć A jeden są drugie pod względem skuteczności. Siemanko Michał, witam. No i się pochmurno szaro u mnie zrobiło za oknem. W sumie widać po kamerce, że już mi za... za no, ciemno po prostu jest na tej kamerce. To już po prostu widać, ale co zrobić? Będzie pewnie lało zaraz. Nie wiem, tego Hunterka to mi się zdaje, weźmiemy sobie normalny, normalny celownik, bo coś z tym P S O tak za bardzo mi nie idzie w tym Hunterku. Bo już losowanie? Nie, jeszcze losowanie nie było.
Капец тебе, служивый!
O, leży. Nie, nie leży. O ty. Skubany. Ostrzeżenie przed wiatrem? Nie, to u mnie nie było ostrzeżenia przed wiatrem. Ciebie dalej śnieg? Ja nie widziałem na oczy śniegu, nie? W tamtym roku i w tym roku, więc... Ciekawe. Pewnie już nie spadnie, no. Pierwszy, pierwszy rok, albo pierwsza zima bez śniegu u mnie przynajmniej. Ale ja tam nie mówię, no ja tam nie lubię za bardzo zimy, no ale jednak w zimę to jednak ten śnieg mógłby tam pru, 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 tra, ta, ta, tra. Ale jednak nie. Dobra, no to co widzicie, Hunterem z P S O. E, no te P S O mi coś nie pasuje, ciężko mi się strzelało z tego P S O, ale tym Hunterkiem jak widać e, da się postrzelać i nawet graczy pozabijać, i nawet bociki pozabijać. tysiąc czterysta damage'ów w ciało, sto pięćdziesiąt w armor. Hunterkiem nawet okej. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale do Huntera, do Huntera, nie do Huntela, tylko do Huntera planują tłumik w ogóle dodać. To będzie ciekawe, jeżeli w Hunterze będzie tłumik.